Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, no i słuchajcie, mogę wam w końcu powiedzieć, jak poszedł wczorajszy turniej, jeżeli kogoś, słuchajcie, nie było na streamie, ponieważ, słuchajcie, z całej Europy na Twitch Rivals zajęliśmy piąte miejsce razem z Jacobem i Setim. Turniej był niesamowity, no słuchajcie, tryb bez budowania i zrobiliśmy, słuchajcie, jedną pierwszą gierkę. Pierwsza gierka na turnieju, bo turniej składał się z 5 gierek, ogólnie byliśmy gdzieś tam stabilnie, tam top 10, top 9, chyba tam top 13 jedna gierka, ale pierwszą gierkę, słuchajcie, rozwaliliśmy. Nie dość, że wygraliśmy, to zrobiliśmy na niej rekord punktów. W sensie, w innych gierkach nikt nie zrobił w jednej grze tyle punktów, ile my w tej jednej gierce, bo zrobiliśmy chyba 36 punktów w jednej turniejowej gierce, więc słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że pokażę wam całą gierkę bez cięcia, po prostu jak to wygląda, jak wyglądała po prostu nasza pierwsza gierka na turnieju, bo słuchajcie, wyszła niesamowicie. Raz jeszcze dziękuję Jacobowi i Setiemu, ponieważ słuchajcie, wygraliśmy przez to chyba 28 tysięcy z tego prize poola, także strasznie dużo. No słuchajcie, pierwszym teamem, który wygrał, był Savage. Savage, słuchajcie, przez wszystkie gierki był albo top 1, albo top 2, więc naprawdę, no Mr. Savage bardzo dobry zawodnik. Pewnie kojarzycie, jeżeli oglądaliście jakieś turnieje w pierwszym rozdziale. Tak czy inaczej, słuchajcie, przed samym odcinkiem, przed samą gierką turniejową, zróbmy sobie mały przegląd sklepu. No i oczywiście przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy Ewronu i słuchajcie, zobaczcie, co mamy dzisiaj ciekawego w sklepie. A mamy, słuchajcie, kilka naprawdę fajnych rzeczy. Po pierwsze, słuchajcie, dzisiejsza gierka, w sumie to turniejowa, będzie rozgrywana tym oto Diamond Pony kucykiem jako lotnia. No jest to całkiem fajna lotnia, fajnie wygląda, będzie można sobie ją dzisiaj zobaczyć na turnieju w grze, ale zacznijmy od góry, gdzie mamy Izabelę. Izabela, całkiem fajny skinek, kilka stylów, tutaj można sobie emotką zmieniać styl, wiadomo, o co chodzi. W sumie większość to powtórki, prawda? Spark Plug, całkiem fajny skinek. Mamy tutaj z panią Siren, turniejowy skinek. Sporo osób grało w sumie tym skinkiem właśnie na turnieju dzisiejszym. Tutaj mamy Double Cross, całkiem spoczko. Oczywiście mamy Balenciagi, strasznie dużo fajnych emotek, tych takich, wiecie, copyrightowych, że tak powiem. Tu jeszcze kolejna strona, więc mamy w sumie <laughs> dwie strony samych emotek. Tutaj mamy jakieś imprezowe skiny, kolejne jakieś zestawy, kolejne imprezowe skiny, kolejne imprezowe skiny i wiecie co? Kolejne imprezowe skiny. Mamy też Sikę, taki po prostu taki zestaw, który powrócił. No i to w sumie tyle, także strasznie duże te sklepy ostatnio, co? Tak czy inaczej, słuchajcie, zapraszam was dzisiaj na jedną pełną gierkę turniejową, którą udało nam się naprawdę dobrze zagrać razem z Setim i Jacobem. Miłego oglądania.
Się nic się nie stanie.
Jezu, widzowie,
No to będę
Na
stresuję się, żeby coś nie
się.
minimapę sobie patrz, Ewron, po prostu musisz mieć swoją strzałkę na ten, na markerze, pod markerem.
odpierdzielić! Ta. Ta.
Ta, dokładnie.
Mamy kontest czy nie?
Zobaczymy. Wyjdzie w praniu.
O, macie lepszy. To ja lecę na drugi.
No dobra, mamy Ankon. Panie i panowie.
Nie mamy?
Let's go!
Chyba Ankon.
Let's go! Boją się, boją się, boli ich.
To ja lecę tutaj.
Tak mi się wydaje, no. Jeszcze skautuję, gdzie
No i super.
Mam małe.
oni lecą. Jeden Team Shifty.
Skautuj, skautuj.
Jaka jest w ogóle taktyka z kewami?
O, ja mam bota.
Czekamy na soczek, czy jak robimy z kewami? Od razu pijemy?
Małe możesz pić, małe pij od razu.
Małe piję od razu.
Bo splesze potrzebujemy na potem.
Dobra, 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 dobra.
Superancko.
Ty, bo oni sobie czołgiem jeżdżą. <laughs> Zapomniałem.
U nas? A, te boty, okej.
Ta, boty, boty, boty. Tutaj pompa, jak ktoś chce.
Bałem się, że człowiek.
Nie, nie, boty, boty.
Mam pompę, biorę.
O! Ja myślałem, że spadnę. No to by jajuszka. O, auk.
Spokojnie, nie martw się.
Super.
Dobra.
Macie PMA na mnie zielonego, tego nowego, jak ktoś nie ma.
Idę, idę.
Dobra, dobra.
Ty, bo my ten czołg musimy...
Tiririri.
Ty, w sumie...
O.
Zmiana planu mała.
Niski.
Zmiana planów jest.
Słucham.
Nie, ja robię zmianę planu.
W farmie Matsu.
Okej.
Miejmy nadzieję, że Kami nie widzi.
Aha.
Aha.
Schodzimy, nie?
Ta, ta, ta. I tam wiecie gdzie.
Ta, lutuję to swoje.
Jacob, pamiętasz? <laughs>
Pamiętam, pamiętam. Już odpalam sobie Discorda.
Tak, tak, niebieska.
Okej.
Dużej poty nie piję, nie?
Spokojnie.
Pijesz.
Piję dużą potę.
Bo wszystko, co teamowe, zostawiamy na potem.
Wszystko, co zostawiamy na potem.
<laughs>
Tak. Dokładnie tak.
Dobra, dobra.
Czyli ja tego lodzika lutuję. No ale ten czołg mi tu na mordzie jeździ.
Możemy wyjaśnić czołg. Wyjaśniamy czołg?
Zabiłem pierwszego, no, z czołgu.
Super. Dobra.
A drugi zaraz mnie zdetonuje. Ma mało, Ewron.
No.
To jest twój.
Leży, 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 leży.
Super.
Leży! Nie za zero.
Aha, ja tego nie lutuję, ty, ja lutuję to, maina.
Ty nie lutuje. No i patrz, tyle się razy pytał i nie wie, co lutować. No nie mogę.
No, taki bejcik, taki bejcik. O, namiot mamy, no proszę bardzo, gdyby nie Michał Kamiński.
Ha, namiot! Schowaj ekran i wyciągaj z namiotu i powiedz, że zlutowałeś.
Unlucky.
O, i temu, o, dobre.
Shitkek tutaj.
Serio mówię.
W sumie?
To nie był żart.
Ja już to robię.
No i git.
No i git. Cyk. Cyk, cyk.
Ta MK7 dodali w ogóle dzisiaj, nie?
Dobra, czyli co?
Mam te kaczery.
Tak. Nice.
Super.
Biorę je.
No i kupujemy, i kupujemy.
Tu są małe poty. Dużo.
Dobra, bo nam się pozmieniały te właśnie, co nosimy.
Ja mam 4 na razie.
Mniej więcej troszeczkę.
No na pewno się pozmieniało to, że nosimy teraz te. Jak one się nazywają?
Ta, ja macy biję czasami przez przypadek.
Te impulsy, impulsy.
Kurde.
No, no, się nie dziwię, to jest odruch.
<laughs> To niezły od.
Siup, siup. <clears throat> O.
Złoto. Dobrze. Spokojnie, spokojnie.
Ammo jest do kupienia w automacie.
Siu, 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 siu.
Nice. Dobry call, dobry.
Rifle, rifle ammo.
Super, super.
Jak coś. Dzięki, Seti, dzięki.
Let's go, Ewron!
Się poczułem takie otwarte. Dajcie nam cel na Kamińskiego, to będzie dobrze.
Let's go, Ewron.
O!
Syna Kamińskiego.
Nie, blodatek, ty! O, już umarł. A nie, to Ewron dostał.
Ty, ale zona wyjeb...
Jestem targetowany.
Jesteś.
Ale zonik.
Ty Seti, bo ja to już zlutowałem, mordo.
Zaunika nie mamy na pociągu naszym.
Zlutowałeś? To ty pomyliłeś Kuba lekko, leciutko. Chyba że ty nie mówisz do mnie.
Znowu? No mówię do ciebie, że zlutowałem.
Dobra, już zlutowałem swoje.
A, dobra. To lutuj to, czego... To co widzisz, że jest nielutowane, dokładnie tak.
Dobra, dobra, tak robię.
Tak, tak, tak.
Dokładnie, Kubuś, dokładnie,
Tak, tak.
Big jest, jak ktoś ma slota.
tak rób. Ja mam, idę po Biga.
Super. To zapraszam.
O!
Slurfish tutaj. Ktoś nosi shield kegi, czy nie?
Gdzie jest Biga? Gdzie jest Big?
Ja nie mam jeszcze. U góry, u góry.
Mini. A ktoś nosi splashe? Ile macie splashe?
Nie mam w ogóle, proszę.
Zero spleszy.
Ja mam 4, ja mam 4, okej.
Automat do kupienia. Macie gdzieś minisy?
Gdzie niby ta duża była?
U góry, u góry, na tej stacji, tutaj.
A, na stacji. Alright.
Nawet dwie chyba.
Boję się, czat nie odwali czegoś głupiego.
Tak, dwa bigi, dwa bigi, dam ci. Hop.
Dobra, zajebiście.
Superancko. Ktoś musi tego shield kega chyba wziąć.
Dobra, mam 3 bigi i 2 armory i dobre bronie.
Tak, ale nie mamy
I'm jacked.
Furki.
Spleszy.
fury i nie spleszy, nie mamy kurde.
Spleszy mamy, ja mam 4, tylko tu jest shield.
Impulsy, idę po nie. A nie, to są czwórki, ja pierdzielę.
Tak. Ja mam impulsy.
Dobra.
Masz impulsy? Zajebiście, dobra.
Co ja mam robić, czat?
Ale mam 2 tylko, także... No, ten tego.
Ja mogę wziąć Shirkera za spray.
No to weź, no.
Ja mogę w ogóle bez pompy grać w sumie.
W ogóle nie możemy używać tamtych...
Ja mam MK7 fioletowy w ogóle.
I ja.
Nice, nice.
Giga chat.
Giga chat!
Biga mi dało, biga mi dało.
Giga.
Weź. Coś tu Ewron zbierał to.
Ja już mam 3 bigi.
Okej. Gdzie jest Shieldkek? Widzę. Biorę go.
Shield genialnie.
Genialnie. Biorę go za pompę. Pompa mi jest niepotrzebna.
Genialnie. Dobra, Kamiński zostawił furkę.
Czyli uczciwie zagrał.
Czyli kontrakt wypełniony.
Podpisany, tak, dokładnie,
Fajnie,
Tak.
wysyłamy.
fajnie.
Bardzo dobrze.
PayPal po gierce, PayPal po gierce.
Ale mam konia.
Tak.
Tutaj, cyk, cyk, to. O, impulsy mam.
Shockwave'y. Szukamy opon?
Ekstra.
No, fajnie by było. Jak widzisz takie czerwone ammo boxy, to jest duża szansa, że z nich może wylecieć.
Dobra.
Tak. O, tutaj.
Idę do was. Pyk, pyk.
O, myślałem.
Tutaj, cześcik. Mhm.
Tak,
Teścik.
Oj, są czerwone.
dokładnie.
Czerwony ammo box biorę. Są
Bierz, bo mogą być te.
Superancko.
opony, rzucam.
Nice.
Zajebiście.
Jaki performance, jaki performance, widzowie, co jest?
Koza gęsie.
Idę, idę.
Dobra.
Jestem z wami.
Kuba sobie leci
Nie, no nie, no jest
Dzień dobry.
jeszcze, ale...
performance.
Kurde, ty to w ogóle nie lutowane. Ja tu... Możesz tam zlutować, tam jest henchman, cześć, jeszcze.
Tankuję i idę do Henchman
Ja tu idę właśnie.
Tak, tankujemy,
Chesta, tak.
I się na nas nie obrażą, jak im to zabierzemy.
tankujemy.
No to fajnie.
Ale ja nie wiem, co Kamiński robi, ty. On gra w ogóle w tą
Może...
Może się obraził i nie gra.
grę? On wbił? Możliwe, ty. Typeczek na W, NW. Tam pomiędzy drzewami. Widzicie go?
Widzę, widzę, widzę.
Kurde. Dobra, ja robię risky playa.
Oho.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Risky playa. Mordo budowania nie ma jak coś, nie?
Tu jest Mr. Savage na tym, na Tilted.
I ja pierdzielę.
No to co, bijemy go?
No, Mr. Savage zajął Tilted, bo dawał screena, że tam jest. To
Okej.
Okej, okej.
może nie na ten.
Furka tutaj na SW. My ogólnie musimy znaleźć jakiś fajny budynek tylko.
No.
Tak, pamiętajmy, że nie możemy się zabudować, to musimy znaleźć coś ciekawego w środku.
Ej, kałkaczercy, kałkaczercy po lewej.
Dobra, dobra, ktoś
Biorę!
Weźcie te.
może wziąć?
Biorę!
Ta.
Ewron, bo on już ma dwa, on ma dwa.
Tutaj kolejne, jak coś. Tak.
No o tych mówiłem.
Biorę.
O, nie.
O, zniszczyli nam oponę. Zajebiście.
Musimy znaleźć takie coś do reperowania.
Naprawdę to zrobili?
O, frajerzy.
Na naszej miejscówce był. A to naprawia opony?
Ta, naprawię opony i szyby.
Tak, tak, tak.
Tylko teraz...
Co jest?
No.
No.
Ta górka jest w sumie fajna, a może być nie looted.
Górka jest giga chat.
No właśnie, właśnie tam jadę.
Tak, tak, tak. No. Ja bym spróbował.
Tylko nasze autko lekko skręca w prawo.
Dobra, lepiej, że nasza łódko skręca, a nie wygląda jak to, bo to w połowie jest pod ziemią.
<laughs>
Dobra.
Dobra, może tu gdzieś znajdziemy.
Lutowane, lutowane.
Ta, ale może tutaj gdzieś znajdziemy.
Ale wchodzimy razem, chodźcie.
Palnik.
Ta, palnik, dokładnie.
Wchodzę na górę.
Ja sprawdzam dół, czy tu czysty. Biorę bant.
Okej. My i tak musimy wszędzie to przeszukać.
Okej.
O, mam palnik, zajebiście, kurwa.
Let's go!
Zajebiście.
Dobra.
I cyk, montujemy tutaj.
To mi się podoba.
I szybki montaż opony.
Tak.
No dobra, ale zostajemy tu?
No zostajemy, zostajemy, idź do góry.
No też mi tak wydaje, zajebista górka.
Ty, co się dzieje? To jakieś ciężkie auto do naprawienia.
Daj może Setty, daj może Setty.
Chcesz ty? Chcesz ty?
Tak, spróbuję, spróbuję.
Dobra, weź, no. Jasne, spoko. Ja pójdę po swojego auga. Dziękuję bardzo.
Ty mordo, bo tu Storm Surge zaraz będzie na casualu.
Ty, widzisz nasze kółko?
Naprawiłem, naprawiłem, jest
Tam są ziomeczki,
Nice.
koło.
pa. W aucie.
Ziomeczki są? Ja mam
Co?
Pa, ziomeczki.
broń z zoomem, mogę użyć.
Ej, ładujemy w nich?
No możemy, dawaj, próbuj.
To ja ładuję, ładuję, próbuję. Oni się teleportują.
25. 25 blue znowu.
34 headshot. Dostali wszyscy!
Dostał.
25 blue znowu.
Storm Surge nabijany. W ogóle to jest giga dziura taktyczna.
Tak jest, tak jest.
Jakbyśmy dostawali w pierdziel, to zeskakujecie i jest obudowa.
No jest superancko. My tu możemy poczekać i potem ten,
Ekstra.
Zabudowa
zobaczymy.
Nie no, miejscowa jest mega, no.
jest.
No. Dzięki, Jacob, za miejscówę.
Dziękujemy ci, Kuba.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Jest, no tutaj to mogę być przyjacielem, tymi ludzie, Boże kochany, Matek nie docenia, tylko leży potem.
Dobrze, dobrze.
Ekstra. Super składzik. Ewron, słyszałem, że FNCS-ki gramy.
Jak widzicie... Czekaj.
Jest tam, no.
Biegną, 70 mniej.
Dostał.
25. 25 biało.
Po kewie, lewy, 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 spam lewy.
Biało. Superancko.
Ja mam 0.
Dostałem mocno.
O kurde.
Skocz w dziurkę.
Próbujecie ich dobić?
Superancko.
Czekaj, bo my mamy mało.
No nie za bardzo, nie da się ich zrobić.
Jaka sytuacja? Małej potrzebuję.
Mogę shield kega rzucić w sumie.
Tutaj, tutaj, a.
W sumie to shield keg, dawaj shield kega.
No. A co jest?
Nic, nic, floperek był, nie musieliście mi inwestować, ale spokojnie.
Nie, nie, nie.
I medmist, medkit.
Słuchaj się Setiego, kurde, Kuba, no.
A dobiliśmy go?
Tam ziomeczki, 37 blue. Za kamieniem się chowa.
O, co tego Plecy, plecy podobno wszyscy im piszą.
No tak, tak, na S, na S.
Plecy.
A, okej, okej. Dobra.
Zaznaczyłem ładnie znaczy
To oni nam dali, jak coś, Ewron.
Ogólnie tu nie ma delaya, <laughs> nie żebym coś sugerował.
A, no, <laughs> dlatego strzelają z różnych stron?
Tak tylko mówię.
A. Chyba Tomas. <laughs> Chyba się zdenerwował. I Veno. Ej, ktoś podjeżdża.
Co się dzieje?
Coś jedzie, coś jedzie.
Próbuj do niego. Co oni tam? Co oni sobie...
Nie widzę, nie widzę.
Oni gdzieś tutaj pojechali.
O, odjechali, odjechali.
Dwa samochody!
Tak, i ty, oni się spotkali. Patrz, próbuj.
Dawaj, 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 dawaj tego gościa!
Klikile.
Mam syrenę!
Ta.
60.
Nie widzę ich już. Ty widać ich.
Jest syrena.
Nie widzę, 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 syrena! Krak!
Nice.
Nice! Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
26.
Dostaję od boku, uważaj, Kuba! Dobi, dobi.
Widzę, z dziury.
Możesz się schować. Taktyczna dziurka, taktyczna dziurka.
Musimy dobić, musimy dobić, no.
Jasne. Dobity.
Nice!
Ej, dostaję z pleców, no za
Tam są.
Dobra, dobra, spokojnie, uspokójmy sytuację, uspokójmy, uspokójmy.
skręty. Tak, tak, tak. 555 piąt.
O.
500 above jesteśmy!
Wyspa, wyspa, panowie!
Wyspa, wyspa, no, no.
Minus.
25, 25.
Leży, leży, dobijmy go, dobijmy go!
Superancko. Próbuj tam, tak?
Nie mam ammo, nie mam ammo.
100? 25 white.
Do medium ammo, medium ammo.
25 Kuba.
Leży, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dwóch leży, został ostatni.
Potrzebuję medium ammo.
My to możemy się wjebać, jak chcesz, ale to nie za bardzo.
Splituję ci, splituję ci. Nie, nie, nie możemy tam iść. Ja tak sprayuję, bo oni są tam, za tymi łóżkami.
No wiem, on ich podniesie. Typy na W. Widzicie?
Przenosi go! On jeszcze nie zaczął ich podnosić. Kolejni ludzie ich dojeżdżają.
Zajebiście, zajebiście.
To bije 13, a to
Nice, nice.
To będą fragi.
18 to jest SMG na nie...
Free kill.
Dostałem fraga, dostałem dwa fragi.
Niezła broń. Jak coś to MK17 nie
Nice.
Nice, Kuba.
używajcie.
Frager drużynowy.
Strzelają do mnie jakieś leszcze.
Nie dość, że ich, to jeszcze frager.
Ej, to MK17 jest tragiczne.
Minus krak, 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 krak. Tam.
Superancko.
Kolejni, kolejni. Dobra, lecimy z tym.
Furka. Dwa Lambo, dwa Lambo, widzicie?
Na spokojnie, panowie, bez takiej, bez zbędnej napiny mamy 8, mamy 1000 above.
Oni tu. No tak. Ale to już kile robimy,
A
Kurde, ja to
for fun.
jesteśmy na...
ci bardzo dużo dałem, ewron. Okej, dobra, to ja ten.
Musimy uważać na tą stronę, bo tutaj jest edge strefy, nie?
Ej, ewron, pierdziel to MK7, weź to.
Broń.
Super. Leon.
Słuchaj, czy ty rozumiesz, że z fioletowej bije 18 na tę odległość, a z SMG 14?
Ja nie wiem, skąd dostaję. Schodzę.
Stamtąd, stamtąd, stamtąd. Uspokójmy sytuację.
Okej, okej.
Tak, dokładnie.
Piję dużo. Chcesz biga?
Nie chcę pić, nie chcę jeszcze pić. Potem sobie wypiję. Na razie zostawiam. Bo ja tutaj ze snajperką postrzelam sobie po prostu, jak coś zobaczę, bo...
Gdzie oni są?
Za plecy, plecy, plecy!
Plecy są!
Za samochodem.
Jasne. Taktyczna dziurka jak coś.
Tak, tak.
Taktyczna dziurka w razie opresji.
A, co on robi?
Auk fioletowy.
A, auto wyrzucił, rozumiem. On tutaj się chowa. I dostaje od kogoś.
No wiem, wiem, za kamieniem.
Pa, będzie pikoło, będzie pikoło. A, no.
Nie dałem.
Ty, ja to mogę ze SMG rozwalić ten duży <laughs> kamień.
Spokojnie. Wal z SMG. Ja też.
A ja tu są nejdy! A nie dolecą, okej.
Ale a jak ich zdenerwujemy i oni nam rozwalą domek?
Schodzą za. <laughs> Mamy
41. Dobra,
Może lepiej nie denerwować.
zonę, zajebiście.
No mamy, ja bym tu został, no, zajebiście.
Ty tam widzisz? Główkę?
A czołg nie idzie? To ci co wcześniej dostali, Seti, wiesz?
Nie, lecą rakiety, te takie naprowadzające.
Okej.
Wy znacie ten item w ogóle?
Seti, rifle ile masz? Splitnąłem ze 100...
130, 130 do rifla.
Okej.
Ja mam 20
Typek jedzie na S,
To będę.
zapasowe do rifla.
pod nami. Wizualizacja. Ty, on się zatrzymał.
W strefie!
Chciałem opanę.
Strefa, strefa!
Strefa, strefa, ich dusimy ich, dusimy ich! Dostali, krak!
Ta?
Dostali w ciul!
Dead, dead, dead. Wszyscy dead, wszyscy dead.
Nice, nice, nice!
Ty.
Zajebiście.
Zajebi! Ale tam jest lutu. Nie chcemy?
Właśnie
Oni
Właśnie.
samochodem jakimś.
chyba dostawali bombę gdzieś stąd, tylko my nie widzimy tego.
Czekaj, czekaj. Ta. Ja tam podbiegnę, taktyczna. Bo ja mam impulsy, ja mam impulsy.
Zobacz, zobacz, scout taktyczny. Ja przejdę z tobą.
Tak, tak.
Mam shieldy w razie czego.
No ja biegnę za wami, żeby nie zginąć samemu.
Jasne, jasne. Ty, oni tu są, dawajcie.
Gdzie?
Drzewo na nich.
Widzę!
Rzucają nejdy, uważaj.
Nejdy!
Nejdy, nejdy, nejdy!
Wycofaj się, no.
Cofamy, cofamy, cofamy. I drzewo, uważajcie na drzewo.
Ta.
Dostaję, dostaję, lepiej się wycofać.
Dobra, do dziurki, do dziurki, do dziurki.
Uwaga, będą nas trzymali, będą nas trzymali.
Do dziury, do dziury. Taktyczna dziura, taktyczna dziura.
Dziura jest lepsza, no.
Ta, ja... Dokładnie, ja przestawię auto
Dobra.
Zamknij drzwi za sobą.
tak do zona. <laughs> Przestawimy auto ładnie.
Coś jedzie? A, to Seti, super.
Nie, to ja, spokojnie.
Dużą potę używam? Używam.
Biją się dwa teamy! Na górce!
Biją się dwa teamy!
Tutaj, tutaj, tutaj. White!
Drzewa jak coś, drzewa jak coś.
O, ja mam zero. Co tu się dzieje?
25 white.
Skrakowałem, ale tamci co lutowaliśmy nas biją. Tamci co lutowaliśmy, uważaj Seti, uważaj Seti.
Od prawej, od prawej, tak, tak, tak.
Dobra, dobra, dobra. Idę do was.
14 ammo, nie mogę strzelać. Dużą biorę.
Rzucam połowę. Rzuciłem połowę tutaj, 40.
Rzuci połowę, dobra.
Dobra.
Tak, tak, tak. Przydałoby się to ammo, fajnie, ale...
No, musimy coś złapać, bo zaraz...
Ty, pa, oni tam są.
Przydałoby się, bo obijamy, zabijamy, ale nie możemy lutować.
Tak.
25 white, 50 white na nim.
Walę tego, walę tego!
Jak ich zabijemy, to możemy loot wziąć.
50 kolejny. Oni mają mega mało.
No.
Cracked!
Oni tam dwóch są.
White! 70 white! Leży, leży, umarł.
Tam. Nice, nice, nice.
Ruszajcie się!
Zesprajmy kamień.
Pa.
Poleciał!
Tam jest.
Ten jest tutaj. Tu jest ten powalony.
Powalony?
Dobra.
Gdzie? Bliżej czy lewo czy prawo jest
Lód.
A dwóch
powalony?
Kamień zabiję jednego tutaj.
zabijesz czy jednego? Okej.
Zajebiście.
Okay. Tutaj jedzie po niego Lambo. Uber.
Skautuję.
Uber, Uber. O, wybuch Uber.
A!
Co się dzieje? Co się dzieje? Jakieś info Seti?
Nic! Bo zajebiście jest właśnie, zajebiście jest.
O, no i fajnie, fajnie.
Z tamtej górki na nich pruje. Pa.
Tu są, tu są, tu są! Marker mój!
Gdzie?
Gdzie? Na blisko, no, ich możemy przytrzymać.
Dostał!
A, nie tak blisko.
Mało ammo, mało ammo, mało ammo.
Ty, przy nas jest. Auto nam.
No, mam zero ammo.
Ała! Na nas, na nas!
Na blisko, na blisko! Leży, leży jeden ten na nas.
Tutaj jest!
Jeszcze jeden. To biało.
Macie go?
Leży, leży!
Nice, nice. Taktyczna dziurka jak coś, ewron.
Ostatni. A nie chcemy iść po lód na dół?
Superancko. Schowajcie się.
Bardzo obity jestem. Nie jestem obity bardzo.
A, chill, chill. Po prostu chillujemy tu.
Masz minisa, masz minisa.
Tam bardzo dużo lutu leży.
Super. Wypij mini, ewron.
Musimy tym samochodem chyba iść po lód, Seti.
Chcesz mini?
Mini, mini, ta.
Ta, ta, ta.
Seti.
No może, zobaczymy jeszcze. Ja nie wiem, jak to tam wygląda.
O kurde.
Mogę nas wszystkich zesplaszować. Zaraz.
Taktyczna dziura.
Ale dziura nie będzie działała w strefie.
Możesz postawić ten? Możesz postawić...
Biją mnie, biją mnie, biją mnie.
Bariery, bariery, Ewron.
Postaw, ewron. Ta, ja nas wychilluję spokojnie.
Stawiam barierę.
Ta, jedną.
Prawej.
No i chill, i chill. Chillujemy tutaj, panowie.
Dobra. Od lewej byli.
Dobra, kto potrzebuje amodemki? Kto potrzebuje amodemki?
Panowie, robimy takie oro, że to jest niesamowite.
Kto potrzebuje amodemki?
Laser 3-4? Laser 3-4.
3, 4.
O, ja cię kręcę.
0.
Dead?
Biało, biało.
Zajebiście.
Dobi? Biało?
White, white, white.
Uwaga, tutaj jesteśmy obijani.
Ja mam 0 AMK. 0 AMK, Seti. Przerzucają sobie ich.
Łap, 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 łap. Dobrze, że powiedziałeś
Super.
12 ammo mam, 12 ammo mam.
teraz. Nie pytałem 15 razy, jasne.
Jest tu ammo, biorę ammo!
Tu jest lód.
Nie ma ammo.
Dostałem killa, ty, zajebiście.
Tu jest lód, tu jest ammo, ewron.
Kurwa.
Mam 74 bonusu.
Fortnite.
Zajebiście!
Dobra, musimy zrobić taką... O, czekajcie, do tyłu, do tyłu.
Do tyłu, do tyłu! Shielda stał.
Ta, ja wycofam, ja wycofam.
Jezus, wybiłeś mnie samochodem! O nie. Typ tu jest! Wybił mnie shockwave'em!
Co?
Nie.
Co jest? Chłop ze strefy!
Ta, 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 jest typ za nami, Jacob. Jest typ za nami. On nas... Rozstawmy się, żeby nas nie wybił tak. Jest nad nami.
Sprayujemy go.
Ta, ta, ta. Tutaj jest.
Nie widzę go. Nie. Jest na mnie, na mnie, na mnie, ja nie mam pompy. Zabrał na furę.
No nie.
To jest żart.
Ale beka. Chłop ma bekę.
Nie. <laughs> Co?
Dobra, ewron, musisz tutaj rozstawić ten.
Tam.
Rozstawiam.
Pan wysiadł tam. 50 jest. Nie, nie, nie,
Rozstawiłem.
Ale chyba w zonie, chyba w zonie.
tu, ziomeczku, tu.
Tu ziomeczku. Idę.
Ta, ta, ta. I tam mamy kolejne.
Tu.
Fajnie by było po nim.
Dostaję spraya. Dobra, idę. Tutaj, rozstawiam tutaj.
A, tam jadą. Tam jadą.
Idę po kolejne, idę po kolejne.
Ja biorę, ja biorę, ja biorę.
Dobra, rozstaw.
Superancko. Patrzcie tam, patrzcie tam, frikile, frikile.
Stałem tutaj. Mordo.
Panowie, tu. Skupcie się.
Dobra.
Biało.
Dobra. Gdzie, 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 gdzie? Na nas, na nas, Seti.
Tu, tu, tu. Ta, ta, ta.
Przy nas. O kurde, on mnie przejdzie.
On ma biało, on ma mega biało jak coś.
Ja go nie widzę.
Spokojnie, panowie, ja tu załatwiam sprawy.
Umarł. Ekstra. Ekstra Seti, nie wiem, co się dzieje.
190 ammo mam, 190 ammo mam do broni!
Super, Ewron.
I shockwave'y, shockwave'y są, w
Nice!
To mi się podoba.
tym miejscu shockwave'y są.
Tak, tutaj kill.
Widzę, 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 spamuję Seti, leży, leży.
Ta, super, Kuba, jesteś my G.
Zajebiście. Kolejny team po drugiej stronie, po drugiej stronie.
Shockwave'y Seti, daje ci Kuba ammo, daje ci ammo, daje ci ammo, daje ci ammo.
Nie, ja mam, dzięki.
I chcesz Seti ammo?
Nie, dziękuję.
I ammo jest.
250.
250, bardzo dobrze.
Gość, zero.
Napierdalaj tam! Widzisz to? Widzisz to?
Leży.
Patrz na drugą stronę, patrz!
Dobra.
To drzewo, rozpierdalaj. I
Dobra, dobra, rozwalam.
Biało, biało, biało za drzewem!
napierdalaj nim.
Wszyscy dead!
Jeszcze jeden idzie, jeszcze jeden idzie, jeszcze jeden idzie.
Zajebiste. Jesteś moim fragerem, dokładnie.
Nie widzę ich, nie widzę.
Drzewo, spam drzewo!
Nie wiem, ten fraga kolejnego, za co?
Oni się w
Ty, oni są w krzaku.
To!
krzaku leczą, w krzaku się leczą.
Odpalają bota, odpalają bota.
Dostałem... O mój Boże, giga
Jasne.
Chowaj się do mnie, chowaj się do mnie.
laser, giga laser, giga laser.
Ja healuję, spoko.
Chłop tu uciekł, przy nas był.
Dość czas.
Tu jest za drzewem, jest za drzewem. A oni są w tym krzaku, to ja denerwuję, nie powiem, że nie. Chowaj się.
To mega laser.
Ale laser.
Chowaj się, chowaj się, tak.
Oni z tego krzaka laserują.
Ej, dobra, macie jeszcze te osłony?
Tak, wiem, wiem, wiem.
Czy tu jest jeszcze?
Ja mam dwie. Ja
Okej,
Tam są, tam są.
będę...
to weź postaw, weź jakoś to do jak na później. Jakoś musimy się... Dobrze, tyk.
Chodźcie, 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 no, chodźcie za mną. I teraz tego gościa za drzewem, tego gościa za drzewem.
Ta, ta, ta.
Mają, trochę dostali.
Uważaj, bo ci w krzaku mają giga
Ale rozstawiłem ładnie.
Tu stoimy, tu stoimy.
aima.
Ja splashuję, ja splashuję.
Mało HP, mało HP.
Nie wiecie się.
Dobra, zajebiście.
Jasne, jasne, jest dużo HP, już dużo.
Jest dużo HP.
Patrz tam, tam jest typeczek, tam jest typeczek.
Gdzie?
On będzie musiał rotować.
Dawaj, dawaj go, ma zero, ma zero!
Ta. 25 white.
Zero ma!
Nie mogę trafić.
Leży! Powalony, powalony!
Nice.
Superancko, to mi się podoba.
Prawo, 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 będziemy mieli plecy, panowie, tutaj, od tej strony.
Ta, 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 ta. Rozstawcie się leciutko.
I mam już tych.
Żeby nas impulsy to nie wszystkich.
Tak.
Tak, dokładnie. Ja robię
Super.
Leci tutaj, przy nas jest!
Rambo.
Seti, robię z tobą, Rambo. Chodź na tą górkę. Chodź, chodź Ewron z nami.
Dostałem mocno, dostałem mocno, dostałem mocno, dostałem mocno, uciekam z małymi.
Tutaj 100, dostał 150. Jasne.
Nice. O kurde, Seti, jestem w dupie. Idę za krzak.
Rozstawcie coś, rozstawcie jak macie.
Nie mamy, nie mamy, musimy wrócić do naszej bazy.
Okej, musimy wrócić, no. Czekaj, rzucę taktycznego. Może ich wybiję. <laughs> Jeszcze jednego.
Wracam do bazy, wracam do bazy.
Wycofka do bazy jest.
Jestem w bazie, oni strzelają, dostali trochę.
Boli mnie, boli mnie.
Wybił
Dostali dużo.
Czekam na shielda.
go, wybił go. Ty, typ za nami, ty.
Za nami?
Dead.
Wow! Nice.
Shield kega, weź podnieś go, podnieś go.
Shield hack, go, grzej go szybko!
Kuba i rzuć tutaj, i rzuć tutaj.
Spokojnie, spokojnie.
Dawaj tutaj do nas.
Masz.
Nice!
Superancko, Kuba.
Ziomki na mnie, ziomki na mnie!
Jasne.
Minus 120, minus 120.
Uspokój, nie, nie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Shield cake nas leczy, shield cake nas leczy.
27.
Uważaj, uważaj, Seti.
Tak, o, jasne, jasne. Spokojnie. Dobra. O, ktoś leci.
Chłopy lecą. Przy nas jest.
Spray to, spray to.
Dobra, drzewo down.
Stójcie ładnie, superancko, panowie.
Leży, leży. Ekstra. Ja pierdzielę, ale oro.
Patrz tu, patrz tu, patrz tu na lewo, NW.
NW?
Leży, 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 leży.
Nice, leży.
Powiedz jak to po polsku, powiedz jak to po polsku.
Super. Northwest, a to chuj wie, to jest po polsku.
Tu jest, tu jest, tu jest, zbity!
Chodź od prawej.
Szybko, spam! Spamuj!
Gdzie?
Leży, kolejny leży!
Nice. Seti, chodź od prawej.
Superancko. No, co?
3 na 3!
Cześć.
Tu.
3 na 3, gdzie oni są? Za drzewem, za drzewem!
Tu, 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 tu.
O kurde, dostałem dużo, dostałem dużo.
Leży!
Dead.
Rzucam kega. Nice! Nice!
Let's go!
Nice!
Kurde, to jest to oro! I to jest to oro!
Mamy
Ja pierdzielę! To jest dominacja w tym momencie zrobiona!
podsumowanie top 1 i proszę bardzo 13, 18 fragów! Jazda! PL górą, PL górą!
Ja pierdzielę!
Jacob, mój frager.
Setty!
Uhuhuhu.
O kurde! Ej, zajebiście!
Ale to porobiliśmy!
Podsumowanie dałem. Mega panowie, mega!
Super drużyna.